Pomoc Ukrainie. No, my na zachodzie, samorząd wojewódzki był jednym z pierwszych w Polsce, który pospieszył z pomocą i no właśnie jak wyglądały te pierwsze chwile, gdy pani podejmowała decyzję? Było wahanie, czy wprost przeciwnie, bez, bez cienia wątpliwości, bez zastanowienia?
Natychmiast przekierowaliśmy środki z naszej rezerwy kryzysowej na wsparcie zakupów medycznych dla szpitala w Gorzowie. Szpital w Gorzowie koordynuje pomoc dla szpitala w Iwano-Frankowsku. Samorząd przeznaczył sto pięćdziesiąt tysięcy, szpital z własnych środków pięćdziesiąt tysięcy i dzięki temu już dzisiaj transport właśnie jedzie w kierunku granicy do Iwano-Frankowska. Również dzięki dobrej współpracy z samorządami lubuskimi w, w ramach Lubuskiej Rady Samorządowej, to nasza wspólna decyzja, skierowaliśmy sześć milionów porówno dla każdego powiatu po pół miliona na zarządzanie kryzysowe w powiatach w celu organizacji pomocy Ukrainie. Tutaj na miejscu, tak, musi być to pomoc też długofalowa, mam na myśli organizację miejsc w przedszkolach, w żłobkach, w szkołach. Trzeba myśleć też o miejscach pracy dla uchodźców. Lubuskie Centrum Pomocowe zlokalizowaliśmy w sali kolumnowej Urzędu Marszałkowskiego. Tutaj przychodzą nie tylko osoby, które chcą nieść pomoc, ale również te, które potrzebują tej pomocy. Zbieramy różne środki medyczne, opatrunkowe, higieniczne, również żywność. To wszystko, co jest potrzebne. Listę potrzeb też przygotowywali nam samorządowcy. Prezydent Rzeszowa Konrad Fiołek, marszałek podkarpacki Władysław Ortyl. Jesteśmy w stałym kontakcie, bo chcemy, żeby ta pomoc była skuteczna, tak, żeby trafiła jak najszybciej tam, gdzie jest najbardziej potrzebna.
No właśnie, samorządy, samorządy były pierwsze, które niosły pomoc, które się zorganizowały, no i to chyba pokazuje, jak, jaka siła w tych samorządach przede wszystkim drzemie. Zgadza się?
Przede wszystkim też obywatele, tak, bo samorządy to są wspólnoty mieszkańców i to wszyscy mieszkańcy w ramach organizacji pozarządowych, w ramach samorządów wszystkich szczebli, gminy, powiaty, samorządy wojewódzkie, no natychmiast się zorganizowaliśmy, bo my też mamy przyjaciół w Ukrainie. To są nasze miasta partnerskie, regiony partnerskie. Jesteśmy w stałym kontakcie, wiemy, czego potrzebują dzisiaj, no i czujemy tak samo jak oni, tak, jak, jak to jest, jak agresor, jak ktoś Przychodzi do nas na naszą ziemię i żąda posłuszeństwa, a my wiemy o tym, że Ukraińcy to są wolni ludzie. Razem realizowaliśmy wiele wspólnych projektów. Wiemy, że nie oddadzą swojej ojczyzny i naszym zadaniem jest dzisiaj bardzo mocno ich wspierać, bo to też jest bardzo silna broń.
Mhm. A współpraca ze stroną rządową, bo tutaj też docierają sygnały, że samorządy, można powiedzieć, ubierane są w procedury. Jak to, jak to wygląda?
Staramy się dobrze współpracować. Tutaj są potrzebne partnerskie relacje, zrozumienie. Może być trochę nerwowo, tak, bo to jest wojna, ale wszystkie ręce są potrzebne. Jedność organizacji pozarządowych, pomocy, którą każdy obywatel Polski chce nieść, nie może być zlekceważona. Także tworzymy te relacje, podpowiadamy też, jakie rozwiązania powinny być natychmiast zastosowane, bo to wszystko ma w tej chwili wielkie znaczenie, bo cały świat też patrzy na Polskę, która jest najbliższym sąsiadem. To nigdy tak blisko nie padały bomby, dlatego my też musimy tą próbę jak najlepiej wykorzystać i ten czas próby zdać jak najlepiej.
Wspomniała Pani o tych sześciu milionach z Lubuskiej Rady Samorządowej. No właśnie, rozmawiałem z panem burmistrzem, no decyzja była, można powiedzieć, jednogłośna, jednoznaczna. No nikt chyba nie miał w tej kwestii wątpliwości, że pieniądze na pomoc Ukrainie się należą.
No właśnie ja myślę, że tym się różnią też samorządowcy, tak, od innych struktur rządowych, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że musimy natychmiast reagować, szybko tu i teraz. I praca samorządowca to przede wszystkim polega na decyzjach, tak, i na wyborze priorytetów, bo nie wszystko można zrobić jednocześnie i trzeba umieć wybrać właściwe priorytety. Dzisiaj nie ma nic ważniejszego jak pomoc Ukrainie i to jest nasz priorytet.
Ostatnie pytanie, pani marszałek. Co dalej? Bo wkrótce już są głosy, że trzysta czterysta tysięcy Ukraińców na terenie Polski. Z dnia na dzień jest coraz więcej, no właśnie coraz więcej osób przybywa na terytorium naszego kraju. No co dalej właśnie, jak, jak przegrupować siły, co w związku z tym?
Pierwsza była pomoc nasza, samorządowców, mamy budżety, możemy szybko przekierować środki, mamy też instytucje, nasze jednostki. Teraz zaprosiliśmy do współpracy przedsiębiorców. Mamy przecież tutaj firmy, które produkują to, co jest tam na wojnie natychmiast potrzebne. Przedsiębiorcy zgłosili się do pomocy również w zakresie transportu.
W zakresie organizacji też długofalowej pomocy, bo przecież trzeba zapewnić pracę dla uchodźców i tych zadań będzie coraz więcej. Musimy umieć sobie z tym poradzić, rozłożyć siły, dlatego też tak ważna, ważne są ręce każdego, który chce nieść tą pomoc, każdego wolontariusza, każdej organizacji pozarządowych. Nie wolno nikogo odtrącać, bo nie wiemy, jak długo to potrwa. Musimy nie myśleć o tym sprincie, który jest teraz. To będzie naprawdę długi dystans i trzeba umieć te siły rozłożyć.
Dziękuję bardzo dla Krośnieńskiej Telewizji pani Marszałek Polak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.